Witam, panie sędzio. Dzisiaj mamy czytanie pierwsze ustawy o KRS-ie i o Sądzie Najwyższym. Jakie jest pana stanowisko w tej sprawie?
No takie jak oficjalnie zajęła Krajowa Rada Sądownictwa. Tutaj no, nie mam innej własnej opinii. Moim zdaniem zasadniczy problem jest taki, że właściwie te stanowiska to już jest historia. Dlatego, że doskonale wiemy, że ten projekt prezydencki jeden i drugi to de facto nie będzie rozpoznawany przez Sejm, bo będą zgłoszone do niego jakieś poprawki, więc tutaj wydaje mi się, że trzeba się wstrzymać tak naprawdę z oceną tych projektów dopiero do chwili, kiedy będziemy naprawdę wiedzieli, co w tym projekcie się znajduje. No ale z mojego punktu widzenia to chciałbym tutaj się właściwie koncentrować na ustawie o Krajowej Radzie Sądownictwa. To fundamentalny jest problem sposobu wyboru sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa. No bo tutaj pan prezydent o tyle zaproponował zmianę, że wybór miałby być dokonywany kwalifikowaną większością przez Sejm. No jest oczywiście zasadnicze pytanie, co się stanie, jak tej kwalifikowanej większości głosów nie da się uzyskać. No ale fundamentalny problem jest jeszcze inny, to znaczy, czy takie rozwiązanie jest zgodne z konstytucją. Bo <clears throat> oczywiście można proponować różne modele wyboru sędziów do Rady, bo no obecnie obowiązuje, jak wiemy, taki model mieszany. Część sędziów jest wybierana w wyborach bezpośrednich, część jest wybierana w wyborach pośrednich. Były postulaty takie, żeby to były na przykład wybory powszechne, żeby wszyscy sędziowie wybierali sędziów do Rady. No ale dyskusyjny jest z punktu widzenia konstytucyjnego pomysł, że to nie sędziowie mają ich wybierać. Wiemy, że tu są zdania podzielone, bo to jest problem już no, czysto prawny, czyli wykładni przepisów konstytucji, więc ja tutaj nie podejmuję się, żeby w ciągu 2 minut wyjaśnić ten problem, ale podkreślam dwie takie bardzo istotne kwestie z tego punktu widzenia, to znaczy, że nie można poprzestać na samej treści artykułu 187, bo on ma charakter typowej takiej normy prawnej, konstytucyjnej, ale są jeszcze w konstytucji zasady, które służą do wykładni przepisów tego rodzaju jak artykuł 187 Konstytucji. Tutaj pamiętajmy o takich naczelnych wartościach jak zasada trójpodziału władzy i wynikająca z artykułu o tym, że Polska jest demokratycznym państwem prawa, zasada niezależności władzy sądowniczej, to jest zresztą wprost wyartykułowana w Konstytucji, więc jeżeli się dokonuje wykładni tego artykułu 187, to musimy mieć na uwadze również te wartości konstytucyjne. I druga kwestia, Natury też fundamentalnej, to jest problem standardów międzynarodowych. Chodzi przede wszystkim o standardy Rady Europy. My jesteśmy członkiem Rady Europy i te standardy w formie zaleceń są dla nas wiążące. I tutaj przypominam, że te standardy, jeżeli chodzi o wybór sędziów do Rady, <clears throat> przepraszam, sprowadzają się do takich dwóch kwestii. Po pierwsze, że sędziów do Rady mają wybierać sędziowie, po drugie, że sędziowie w Radzie mają stanowić większość. Więc to, że będą stanowić większość, jest pewne, dopóki nie zostanie zmieniona konstytucja, bo ona określa skład Krajowej Rady Sądownictwa, a ten standard związany z tym, że to sędziowie mają wybierać sędziów do Rady, no wynika właśnie z tego standardu i również no, to nasze rozwiązanie konstytucyjne, jeżeli jest odpowiednio ten przepis rozumiany, to na to wskazuje.
Panie sędzio, mówimy o standardach europejskich i o konstytucji. To ja mam pytanie w kwestii immunitetów, zarówno dla sędziów, jak i dla prokuratorów, ponieważ te immunitety są niezgodne z artykułem 2 i 32 Konstytucji. Natomiast problem polega jeszcze na tym, że Polska i Rumunia są jedynymi krajami, w których te immunitety obowiązują.
Znaczy tu już wychodzimy trochę poza to, co jest teraz taką szczególnie aktualne. Ja już rozmawiałem z panem na temat immunitetu. No, nie ma co dyskutować o tym, czy immunitet ma być zniesiony, czy też nie zniesiony, czy jaki jest pogląd na ten temat, bo nikt nie proponował zniesienia immunitetu. Jeszcze raz chciałem podkreślić, że to nie jest coś, o co sędziowie na przykład szczególnie zabiegają, a przede wszystkim nie w każdej sprawach, bo na przykład w sprawach wykroczeniowych, gdzie ten immunitet służy, no to ja sobie wyobrażam, że mogłoby go nie być. Zresztą to, jak rozmawiam z wieloma sędziami, to oni nawet podkreślają, że woleliby, żeby tego immunitetu nie było, bo woleliby zapłacić mandat, jeżeli na przykład przekroczyli prędkość, czy źle zaparkowali samochód. Po co tutaj tego rodzaju instrument? Ale to jest wybór ustawodawcy. Jak ktoś ustawodawcę przekona do tego, żeby te przepisy zmienić, no to być może one zostaną zmienione, ale co do zasady zniesienie immunitetu byłoby wątpliwe, dlatego że jednak uważa się w teorii prawa, że to jest jedna z gwarancji niezawisłości sędziowskiej. Możemy oczywiście na to spojrzeć krytycznie. Zdaję sobie sprawę z tego, że takie głosy również są, ale nie można tej instytucji jakby co do zasady zakwestionować, no bo jednak są ważne również argumenty za tym, żeby ona funkcjonowała. Natomiast można się na pewno zastanawiać nad konkretnymi propozycjami w tym zakresie.
Jeszcze krótko, ponieważ mamy późną już porę dzisiaj w Sejmie. Tak. Panie sędzio, szóstka europosłów w Parlamencie Europejskim w ubiegłym tygodniu głosowała przeciwko Polsce. Czy należało w takim razie złożyć zawiadomienie z artykułu 129 i 133? Zaznaczam, że 129 to jest artykuł zdrada dyplomatyczna, a 133 to jest szkalowanie Polski. Czy byłby pan za tym?
Panie redaktorze, ja nie jestem politykiem i nie komentuję działań polityków. Wypowiadam się, tak to staram się podkreślać za każdym razem, jeżeli wypowiadam się publicznie, to tylko w zakresie tego, co należy do moich obowiązków, a te obowiązki dotyczą funkcji sędziego i funkcji Krajowej Radzie Sądownictwa. O takie pytania prosiłbym polityków. Chciałbym tylko doprecyzować, że ta rezolucja, bo przepraszam, jak pan redaktor powiedział, że ona była przeciwko komu?
Przeciwko Polsce.
Znaczy generalnie forma tej rezolucji czy jej treść na to nie wskazuje. Ona sygnalizuje problem między innymi praworządności w Polsce, no i jak gdyby wzywa do problemu jakiegoś rozważenia tego zagadnienia, jak to rozumiem w ten sposób. Oczywiście wiem, że każdy indywidualnie to ocenia, jaki jest charakter, jakie są skutki tej rezolucji. To jest bardziej złożony problem, ale jak powiedziałem, to nie jest kwestia, którą się zajmuję, więc działań polityków, jeszcze raz to podkreślam, nie komentuję.
Natomiast ja nie byłem dzisiaj cały dzień w Sejmie, bo byłem w sądzie rejonowym w Ostrołęce, ale już tego problemu nie będę panu teraz przedstawiał. Natomiast przeczytałem, że dzisiaj sędzia Żurek nawoływał do jakiegoś sprzeciwu obywatelskiego przeciwko tej ustawie.
Panie redaktorze, nie wiem przeciwko której, to znaczy przeciwko tej, która dzisiaj trafiła do Sejmu, tak?
Na to wskazuje informacja.
No to ja tej wypowiedzi nie znam, nie znam żadnych szczegółów, więc trudno mi się do tego odnieść. Jak będę wiedział, o co chodzi, to wtedy będę mógł się do tego odnieść.
Ale ponieważ sędziowie są apolityczni, a ja już kilkakrotnie widziałem sędziego Żurka, kiedy brał po prostu udział w demonstracjach. Czy to jest zgodne z etyką sędziego?
No więc tutaj trzeba podkreślić, że no mamy też takie standardy międzynarodowe, ale też kodeks etyki, który no nie zabrania sędziom brania udziału w życiu publicznym, dlatego no, że są obywatelami i się generalnie przyjmuje, że jeżeli opowiadają się po stronie jakichś wartości, które są powszechnie szanowane, są na przykład wartościami konstytucyjnymi, to tego rodzaju działalność publiczna nie jest naruszeniem zasad etyki. Więc jeżeli chodzi o Na przykład tego rodzaju postawę, która miałaby wskazywać na opowiadanie się po stronie wartości konstytucyjnych, do których należy niezależność sądownictwa, no to publiczne wyrażanie opinii w tym zakresie nie jest moim zdaniem rzeczą naganną.
W takim razie dziękuję panu za rozmowę ze względu na późną porę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.